Witam Państwa w Energy Gaz Polska. Auto po montażu instalacji BRC sequent 32. Jest to Suzuki Splash z silnikiem 1.2 o mocy 85 koni i auto zostało wyprodukowane w 2009 roku. Instalacja BRC. Widzimy, mamy tutaj reduktor, filtr fazy ciekłej oraz filtr fazy lotnej, wtryskiwacze. Auto dodatkowo zostało zabezpieczone systemem lubryfikacji firmy JLM. Mamy zbiorniczek lubryfikacji i pod wtryskiwaczami gazowymi widzimy rozdzielacz właśnie do lubryfikacji. Centrala sterująca znajduje się w tej stronie silnika. We wnętrzu znajduje się przełącznik benzyna-gaz, który oznacza poziom gazu i czy gaz jest włączony, czy wyłączony. Wlew pod klapką na dokręcaną końcówkę oraz zbiornik 33-litrowy. Tutaj widzimy, jak jest pokrywka odkręcona. Tam się właśnie, jak widzimy, znajduje zawór gazowy, który otwiera i zamyka dopływ gazu. Zbiornik jest to 33-litrowy, do którego wejdzie nam 23 litry gazu i przejdziemy na tym zbiorniku w granicach 300 km. Ogólnie koszt instalacji to 2900 zł i zwraca się po przejechaniu w granicach 13 000 km. Auto małe, dobre do miasta. Dziękujemy, zapraszamy do kolejnych odcinków.